Migają światełka i jest bardzo fajnie. Witam was bardzo serdecznie. Five Nights at Freddy's trzy, ja jestem Dorian M dwa trzy i w dzisiejszym odcinku zagramy właśnie w oto w tą grę. No i migają światełko, jest tutaj bardzo fajnie. Yy, teraz mnie nic nie obchodzi zbytnio. No fajnie miga, jest fajnie ogólnie. No i ten, można dać tutaj coś wcisnąć. No i prosto. Czekamy, aż ktoś nam coś zrobi. Tra la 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 la. No i dzisiaj właśnie pobawimy się animatronikami. O, już dzień dobry. Proszę pana. No i właśnie oto takim sposobem przegraliśmy, bo jesteśmy na nocy trzeciej, bo już sobie trochę zagrałem, bo chcia... ja teraz idziemy od pierwszej. No i nie, nie chcę mi się czytać wszystkiego. Teraz będzie gość dzwonił, ale ja się szybko z nim rozłączam, bo... Bo ja, bo mi się nie chce z nim gadać. No, mutekal. No i... No i od nocy pierwszej. W nocy pierwszą to chyba nic zbytnio nie trzeba robić. Zmienię sobie tutaj. Tak. No i każdy dzisiaj animatronik dam mu inne imię. Bon Bon. Czy tu jest Bon Bon? Czy tu jest Bon Bon Bon? Nie wiem. Wiem, że tu jest Balloon Boy. Balloon Boy to będzie... Kim ty będziesz? Pan Paweł. No Balloon Boy to może być Pan Paweł, no. Albo po prostu Paweł, żeby nie ściągać od pan, pana Pawła. No i dobra. Czy, yy, kto będzie jeszcze kim? Nie pamiętam, jak się nazywa ten gałgan, co przed chwilą mnie uśmiercił. Jak on się nazywa, nie pamiętam. Ale on będzie się nazywał... Mm, jak on się może nazywać? On się może nazywać... Yy, b, b, b. On się może nazywać... Gościu, którego nie znam imienia, tak. Tak. Bo zapomniałem. Ogólnie. Nie wiem, co do niego pasuje. Gościu, którego nie... Czekamy na gościa, którego imienia nie pamiętam oczywiście, bo dzisiaj, chyba w dzisiejszym odcinku nam nic nie zrobi. No i ten. Co my tu możemy zrobić? W nocy pierwszej nie trzeba dużo wymagać. Jakby... Czy ja... Myślałem, że wyłączyłem odcinek albo zrobiłem cięcie. No ale proste. Sprawdźmy wentylację. To Tongle Mongle.
Nie ma tutaj tego gościa, którego nie pamiętam imienia. A Pawła też tu nie ma. Bo Paweł chyba nie może tak być. Paweł głównie tutaj przybywa. Pan Paweł. Audio. Paweł. Ja wtedy nie umiem grać, więc yy, nie wiem co. Po prostu po prostu gość, którego nie pamiętam imienia, może tu w każdej chwili przyjść. No i właśnie tak wygląda to nasza piękna pizzeria. Bardzo ładna, takie tutaj takie kable powyrywane są wszędzie. Yy, po prostu pięknie. No, ale ogólnie szkoda, że, mam nadzieję, że wyjdzie kolejna część tej gry. No, w pierwszej nocy to nie było zbyt dużo do roboty. No, ale ogółem mam nadzieję, że jak wyjdzie już kolejna część, to tam y, będą animatroniki różne. Y, o, minigierka. I te animatroniki to będzie y, ten, ta marionetka, to jest w części drugiej. Też niedługo nagram część drugą. No i ten, no i nie wiem. No i może ta, ona się nazywa Baby? Ten animatronik. I nie pamiętam, jak ja to miałem zrobić. No, chyba coś takiego. No i tak, i pan Paweł. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra. No i ogólnie w tej minigierce na tym polegało, bo niektórzy mogliby iść ciągle do przodu. Mm. Jak się w te, tutaj skakało? Tu się chyba nie dało skakać. Ale ja pójdę tam. Bo jakby nie znam zbytnio tej minigierki. No dobra, tu już nic nie ma. Więc po prostu pójdziemy do tych drzwi. No. Jak ja to wygrałem, to brawo. Chyba to wygrałem. No i wygrałem minigierkę, pięknie. No. Teraz tutaj zwykle w tej minigierce jest Paweł. O, tu jest gościu, którego widzę, a on myśli, że go nie widzę. Po lewej widać tylko jego oko, teraz już go nie widzę. O, dzień dobry. Tu jest gość, którego imienia nie pamiętam. Myślałam, że to jest Paweł. Paweł, to w takim razie gdzie ty jesteś? Paweł. Paweł. Tutaj audio tu włączam. O, gdzie ty jesteś?
Gdzie? O, tu znowu się pojawił. Wróciłeś? Nie lubię, jak tu przychodzisz. Ta miejscówka jest y, zarezerwowana na y, zakaz gościa, którego nie, nie znam imienia, spółka z o o. Coś takiego. No, nic się nie psuje, nic się nie psuje. Chyba. No i... Czy... Gdzie ty jesteś? Play audio, o, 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 o. Dzień dobry, kamer system. Kamer system. Poczekajcie na chwilę, zrobię cięcie. No, jestem po chwili, krótkiej przerwie. Yy, no i ten. No i nic takiego ogólnie. Czekamy, aż coś się stanie ciekawego. Nic się na razie nie stanie. Ale jak widzicie, niedużo was ominęło, w sumie prawie nic. Znowu tu jesteś. Może tu przyjdziesz? Gdzie tu? O, dzień dobry. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, gościu, którego imienia nie pamiętam. Play audio. O nie. Audio detektyw. Nie, nie gadać. Wentylacja jeszcze. Bo... Czy on jest w wentylacji? Szybciej, szybciej. No, masz to robić szybciej. Play audio. O, o. Gdzie ty jesteś? Tu chyba będzie tylko gość, którego imienia nie pamiętam. Bo Pawła tu nie będzie, no. Bo jakby inaczej. Nie, ty tu jesteś. To ja ci tutaj wołam play audio. Czy ty serio tu przyszedłeś? Nie, to gdzie ty jesteś? Ty jesteś w wentylacji? Nie wiem, gdzie ty jesteś. Dopiero druga w nocy? Już myślałam, że piąta. To ja to przegram. Tak, jeszcze kamer system, nie no. No. Zaraz pa Paweł mnie zaatakuje. Paweł! Paweł, gdzie ty jesteś? Paweł! Panie Pawle! Jakiś... Dlaczego przede mną leci telewizor, na którym leci pszczółka Maja? Więc jakbyście usłyszeli głosy... Nie, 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 nie.
Paweł! Niemiły był Paweł. Paweł! Co ty zrobiłeś? Paweł. Paweł, twój jumpscare. Nie, mnie nie polubił. Nie lubię twoich jump, jumpscare'ów. Paweł. Nie, nie, nie. Nie chcę robić cięcia. Gdzie ty jesteś? Gościu, którego imienia nie pamiętam. Do Pawła już się, do Pawła już się nie zbliżamy. Do Pawła się już nie zbliżamy, bo Paweł to jest gościu, do którego się nie powinno zbliżyć. Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie jest gość, którego imienia nie pamiętam? Nie. O, dzień dobry. Jesteś, przyszedłeś tu. Mam dla ciebie ogłoszenie yy, i to niezwykłe. Zostań tam na wieki wieków. Amen i nie wychodź. I Paweł też, masz stamtąd nie wychodzić, bo cię nie będę lubił. Tak. Co to story obok, ale wiem, że to... Widziałem cię! Twoje ucho! Czyli... O nie, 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 nie. Play audio. Tu masz przyjść. Audio detektyw. Nie, to przegram. Ale to ucho. Widziałem. O, dzień dobry, twoja głowa tu wystaje. Play audio. Przychodź. Wie, nie. Nie mogłem tego wygrać. Ta gra mi na to nie pozwoliła. Więc żegnam was bardzo serdecznie. Pa, pa.